Mateusz Magdziarz, 24opole.pl. Witam serdecznie prosto z murawy stadionu przy ulicy Oleckiej 51 po meczu inauguracyjnym rundy wiosennej 1-1 Odra Opole, Bytovia Bytów. Jest ze mną Maciej Michniewicz. Witam Cię serdecznie, Maciek.
Witam serdecznie.
Maciek, no taka końcówka tego meczu, że niektórzy tutaj kibice żartowali, że schudli o 2 kilo w tym doliczonym czasie gry.
No zgadza się, założyliśmy sobie przed meczem, że będziemy grali agresywnie i myślę, że tak wyszliśmy na ten mecz z takim nastawieniem, żeby grać bardzo agresywnie. Szkoda tylko, że zakładaliśmy już sobie przed meczem, że Bytovia ma groźne stałe fragmenty gry. Niestety po jednym takim stałym fragmencie straciliśmy grę. Natomiast pokazaliśmy, że mamy charakter, że się nie poddajemy i dlatego ta bramka wyrównująca. Pomimo tego remisu tak naprawdę można się doszukiwać pozytywów, bo dominowaliśmy, tak mi się przynajmniej wydaje, że z perspektywy boiska, że dominowaliśmy na całym boisku, pokazaliśmy, że mamy charakter i z tego punktu trzeba też się cieszyć, bo no czeka nas ciężka wiosna, ale ten mecz pokazał, że się nie poddamy i jesteśmy w stanie osiągnąć cel, jakim jest utrzymanie.
No, biorąc pod uwagę różnicę, jaka w tabeli dzieliła Was przed tym spotkaniem, no i wciąż jeszcze dzielić Was będzie pomiędzy Bytovią a Wami, to te punkty chyba bardzo cenne, szczególnie biorąc pod uwagę to, że jednak ta bramka pierwsza padła dla Bytovii, to wydawało się w takich okolicznościach, że trudno się podnieść.
Zgadza się, no ale tak jak powiedziałem, wiedzieliśmy, że Bytovia ma groźne stałe fragmenty, wykorzystali to. Tak jak powiedziałem, pozytyw w tym, że pokazaliśmy walkę, charakter i że tak naprawdę potrafimy grać w piłkę. Szkoda natomiast, że nie wygraliśmy, aczkolwiek to był mecz inauguracyjny i można się było spodziewać wszystkiego, ale ja widzę po tym meczu dużo pozytywów.
Przed Wami maraton wyjazdowy, można powiedzieć, jakie nastawienie przed tymi meczami, czy trener gdzieś Wam tam podszepnął, jaki jest plan punktowy na te mecze najbliższe wyjazdowe?
Nie, my nie zakładamy sobie gdzieś planu długofalowego. Jeden cel główny jest utrzymanie i nie zastanawiamy się, co będzie za 2-3 mecze, za 2-3 mecze, tylko skupiamy się na najbliższym meczu i tak było teraz, gdzie skupialiśmy się nad Bytovią. Na pewno analiza tego meczu będzie, ale już od poniedziałku głównym naszym celem będzie Calisia.
Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję również.
A Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.